Był to zwykły dzień na farmie. Nikt nie spodziewał się, że powstanie tutaj nowy, nowy sklep z bronią. Zapraszam wszystkich.
Do sklepu z bronią?
A tu jest sklep z bronią.
Tak, jest! Dopiero co
Uuu.
A pistoletów sobie
otworzyli.
Zobaczcie, jak ja dobrze strzelam.
zrobimy.
Zobaczcie.
Pokaż. A ten Donald Trump, widać, że ustrzeliłeś tak zwycięstwo w swoich wyborach.
Ej!
Zobaczymy.
Widzisz, jak dobrze strzelam?
Halo!
Hej!
Patrz, prezydent Obama teraz zrobi yy, rządek poprawek.
Kochani!
B.
Chciałbym zaznaczyć, że za wami jest jakiś taki martwy alien.
No jest, faktycznie.
A co on tu robi? Halo?
Bo mój
Czemu go
Jak to się
pistolet,
zabiłeś, Trumpie?
stało?
mój pistolet niechcący strzelił.
Hmm.
Masz go w siusiaku. Nie wiem dlaczego.
Musiałem...
<laughs>
Bo musiałem, słuchajcie, musiałem...
Panie prezydencie, absolutnie niedopuszczalny jest prezydent. Tfu, pistolet w tym miejscu.
Musi...
A Dezy nic nie mówi za grosz.
Też mi się to nie podoba.
Zostawcie moje ciało, halo!
Ej, no I na dodatek gdzieś zniknął.
Patrzyłem, no.
Ale byłeś innocent, widzieliśmy.
Nie!
<laughs>
Dlaczego niszczysz jego ciało, a?
Nie
Nie, nie, nie.
Halo?
niszczę. Wyrzuciłem do wody, żeby zatruł wodę pitną.
Ale alieny nie lubią pływać.
A faktycznie, bo jak się wrzuci, to...
Ale...
Wiecie, że takie japo japońscy żołnierze, w serialu Pacific było tak. Japońscy żołnierze tak zatruwali studnie amerykańskim żołnierzom, że wrzucali tam martwe alieny na przykład.
A wiecie co robił papież?
Ojej.
Co?
Wiecie co robił papież?
No.
Papież? Co? Nie, proszę nie mów tego tak.
Wypuszczał gołębia młodości.
Zdradę stanu!
O nie!
O nie!
Zdrajcy! O nie!
Giń!
Co tu się wydarzyło?
Kto strzela?
O nie, to swi... O nie!
Jezu, Gimper!
Nigdy nie dowiecie się, co robił papież.
Strzela!
Ha, ha, ha.
Nigdy się nie dowiecie ten...
Ale zostaliście porobieni, panowie, no.
Co on w ogóle zrobił?
Zapraszamy zupełnie nowo otwarty sklep. Fajne ceny. Tutaj specjalne designerskie
Hmm.
O!
Proszę państwa, proszę ustawić się w kolejkę.
karabiny projektowane specjalnie z myślą właśnie, żeby
Przepraszam, panie, panie Dezy.
Proszę
Dzień dobry.
były...
państwa, za nami jest jakaś kula, która spadła i ktoś z góry musiał ją zrzucić z lewej strony.
Poproszę jakiś...
Wow!
To sugeruję.
Hola, hola!
Uuu.
Co tam się dzieje?
Yy.
Panie, panie
Dzień dobry,
O, jaka to jest komora?
Dezy, jeszcze jedno pytanie.
ja bym chciał kupić broń.
Czy pan jest pełnoletni, żeby w ogóle sprzedawać tę broń? Bo pana ledwo co za ladę wystawi.
<laughs> Zobacz jego uśmiech, on się na tym zna.
Eee, uwaga.
Dlaczego ktoś tu rzucił żółwia? Halo, nie
Nie, no,
Ej, kto
wolno tego żółwia
proszę, ojej już,
rzucił żółwia?
rzucać.
uciekać.
A, ja chyba widziałem, kto to był.
Kto to był, Gimper?
To.
Sprzedaj się.
Eee, proszę mnie tu nie strzelać. Nie, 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 ale stop,
Halo, jesteś podejrzany o
Gdzie jest kapitan
stop, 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 stop,
Dobrze,
zabicie żółwia.
podejrzany?
masz szansę się wytłumaczyć, ale nie strzelajcie do niego.
stop, stop, okej, dobra, jestem podejrzany.
Niech się wytłumaczy.
Jasne, jestem podejrzany, ale na jakiej podstawie?
Mhm.
Bo, bo byłem na zewnątrz?
Wrzuciłeś żółwia?
No, a czy ktokolwiek oprócz Gimpera widział?
Rzuciłeś żółwia. Y, tak ogólnie to alien
Ja widziałem.
Ja chyba widziałem.
pluł kwasem, a nie rzucał żółwiami.
Kurde, mój sklep, mój cały dorobek życiowy dwunastoletni, bo tyle mam lat, zniszczony przez żółwie, które ty tam rzuciłeś.
No właśnie, ale...
A, czyli nas okłamałeś.
Nie.
Czyli jednak...
Nie! Mam, jestem dorosły, dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden.
<laughs> dwadzieścia.
Aha.
Nie wiem, ja troszeczkę nie ufam temu
O nie, żółwie goni!
O Jezus!
Sansowi.
Żółwie goni!
Wow! Ej, te, te żółwie są wypełnione kwasem, zobaczcie, to się zgadza w sumie.
Szczerze mówiąc, to jest mi
A.
Więc to
troszeczkę ciężko
Czekaj.
musiał być
No
zaufać komuś,
alien.
dobra, słuchajcie, słuchajcie.
kto jest po pierwsze nie żyje, a po drugie jest kościotrupem.
Czekajcie, są wypełnione kwasem.
To prawda, Dez.
Okej. Ja, tak,
Wolnym?
Mi się wydaje...
tutaj może faktycznie...
Ale tobie się nic nie powinno stać, jak go weźmiesz.
<laughs> Pobierzcie próbkę.
No
<laughs>
Są
Się w ogóle,
właśnie, wiecie co?
wypełnione kwasem.
chłopaki, słuchajcie, mi się w ogóle wydaje, że takie osoby jak na przykład Sans, to one by bardzo chciały, żeby nie były jedynymi szkieletami, chcą z nas wszystkich robić szkieletów tutaj.
Pewną sobie jeszcze kilka.
Tak.
Wydaje mi się, że to jest bardzo duży problem.
Państwa, czy, czy ufacie Donaldowi Trumpowi?
Ja bym zaufał.
Ja, wiecie, nikomu bym nie
Ja też bym... O
Au.
ufał. <laughs>
nie, co się stało?
Nie wiem, co się stało.
Mandzio byłeś zdrajcą, to było oczywiste. Jezus Maria Paweł.
Przegadani.
<laughs> Też dobrze.
Tak, mam dwadzieścia jeden lat.
O nie, ktoś się
Się tam...
Alien już chyba... Hmm. Alien i Mandzio nie byli poza domem.
Ja próbuję znaleźć... Bo ja nie wiem, gdzie jest sklep.
Alien stwierdził, że poprowadzi odcinek po swojemu.
<laughs>
<laughs> Widziałem tam...
Ja szukam sklepu. O, tam jest, okej.
Ogólnie mamy też na sprzedaż y,
Zniszczysz ciało aliena?
Znaczy nie,
kanapki, mamy na sprzedaż, jakby
Wow,
Nie, jesteś
chłopaki.
Admiros!
ktoś chciał.
helikopterem.
Ja żyję.
Jaką super broń mi sprzedałeś!
Co się dzieje?
Ja żyję.
Najlepszą.
Wszystko okej.
Patrzcie, co mi sprzedał Admiros.
Coś...
Jakie fajne!
Co?
Jakie
O nie!
Eee!
fajne!
A, nie, nie wolno!
Y,
Jakie fajne!
Okej! Nie!
Byłeś niewinny, wiem o tym.
Przepraszam, jak on ci sprzedał?
O, halo, śmieszny granat. Nie, jednak ci tego nie sprzedał.
Teraz ta piła będzie nam warczała tutaj.
Poczekaj.
Admirosik? O co tu chodziło?
Dobra, co tam? Słucham. Myślę, że Alien z ogórkiem się dogada.
Myślę, że tak.
Znaczy no ogólnie nie no, ty...
Coś mi się nie podoba. Sprzedajesz przede wszystkim nieletnim broń.
Jestem niewinny, miałem, miałem pozwolenia na, tę, na tą broń.
Eee, panowie...
Admiros, sprzedajesz nieletnim broń i jeszcze są to bronie, które są objęte zakazem Międzynarodowej
Panowie...
No dobra, to, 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 to może kanapkę.
Konwencji Genewskiej. Masz kanapkę, nie wolno mieć kanapek!
No nie! Ja chciałem ci kanapkę sprzedać!
No!
A więc całe moje życie dwunastoletnie spędziłem na farmie. Wiem, że jesteście mieszczuchami, dlatego poprowadzę was tutaj i pokażę co i jak. To jest studnia młodości, dlatego wyglądam, jakbym miał dwanaście lat. To wcale...
Ale nie wyglądasz, jakbyś
A,
Aha!
miał.
wszystko już wyjaśniło. Okej, dobra.
Wcale...
<laughs>
Wcale nie mam dwunastu lat. Okej?
Dobrze, rozumiem.
dwadzieścia jeden. Tutaj mamy shooting range, proszę państwa. Tutaj celujemy sobie do butelek. Kto nie trafi w butelkę, umiera. Kto trafi mi w głowę, umiera.
Dobra.
Proponowałbym przeszukać teren.
pięćdziesiąt osiem.
Czemu?
A, czy, czy proponujesz za...
Bo może jakaś bomba tu została podłożona.
Panie Donaldzie?
Okej, okej!
O!
Jakiś gołąbek!
O! O, alien, widziałem to.
Jestem miłośnikiem ptaków.
Widziałem to.
Yy, Admiros, chciałbym
Czy to pański gołąb był?
Nie, mówię, że jestem
zaznaczyć, że...
O nie!
miłośnikiem ptaków po prostu.
Rozumiem.
O nie, ej, uratujcie mnie, ktoś mnie zakopał w grobie.
Kto?
Nie wiem, nie wiem kto.
Ale jak to cię zakopał? To miał łopatę, czy co?
Te tre, traitorzy mogą y, zakopać w grobie, używając swoich y, tych łapek,
Nie, on tutaj...
Nie
pułapek.
Czy...
chciałbym zwracać na
Umieram!
A.
Powietrze mi się kończy!
nikogo...
O nie, powietrze ci się kończy.
Proszę. Nie!
Ignacy... To...
Nie chciałbym
Zaraz umrę.
Aha! Yy...
zwracać na nikogo uwagi, ani pokazywać palcem, ale około kilka minut temu użytkownik kolega Ignacy oddalił się w bliżej nieznanym kierunku i
Nie!
Już załatwiłem sprawę.
aktualnie jeden po drugim giną użytkownicy na naszym serwerze. Można by się zainteresować, dlaczego jest to dziwny zbieg okoliczności.
<laughs> Nie wiem, no.
Powiem tak. Problem na naszej farmie został zażegnany.
Czemu Dezy i Mandzio na siebie się patrzycie i nic nie robicie? Co jest? What the fuck, man?
Przepraszam, Dezy.
<laughs>
Przeszkadza nam.
Co jest? Halo?
<laughs> No.
Nie!
O, o,
Ja nie miałem pojęcia, że on jest zdrajcą. Nie miałem, ja mu zaufałem, był moim
Ja też nie.
Czemu Mandziu się tak dałeś?
prezydentem.
Mogłeś mnie wskrzesić. You were the chosen one. Ta pułap, te, te schody są dosyć, dosyć, dosyć ryzykowne, wiesz o tym.
Zapraszam państwa na górę do naszego... Zapraszam państwa do naszego najlepszego budynku.
O chuj!
Aha.
O nie!
Aha.
<laughs>
Aha.
o.
Czemu gimper we mnie?
A.
Chyba troszkę za dużo osób chciało przejść.
Nie, bo się przestraszyłem, że umieram.
Okej, zapraszam...
Dobrze, da się wejść po lianach, słuchajcie.
Zapraszam po lianach.
Polianek.
Do naszego najlepszego budynku, którym jest e, wiatrak.
To skoro nie żyje nam Mandziu i Gimper, a nas tu jest pięciu, należałoby użyć e, mocy matematyki, to znaczy, że tych dwóch było niewinnych. Znaczy, że w naszym gronie...
Ja jeszcze nie miałem matematyki.
Ale mogli być również winni.
Ja jeszcze nie miałem
Jeżeli
Nie no.
matematyki.
masz dwadzieścia jeden lat, to miałeś matematykę, kłamco.
Miałem! Oczywiście, że miałem.
Nie, gołąb, słyszałem gołąba!
O nie! Gołąb mnie zabił.
Gołąba?
Tak.
To był Kupson.
Eee, Rabak Obama.
Był terrorystą.
Dlaczego nie jestem
Ała!
A!
Uwaga, żółw,
twoim,
Ej, gryzą mnie
żółw, żółw.
twoim
jakieś...
Ała!
bulldogiem?
Aj!
Żółwie! Alien rzuca żółwie!
Ktoś rzucił żółwie!
Au.
Zły!
Nie ja mnie ugryzły, zobaczcie, no mam pięćdziesiąt siedem H P.
Rzucałeś żółwie, widziałem tak samo postawiłeś gołębia
One w ogóle...
Jezu, nie ja.
Kupsonowi. Wszystko widziałem, jesteś zdrajcą.
Podejrzane.
Ej,
Dobra, do schronu, do schronu!
Alien?
ale go...
Gdzie jest schron?
Szybko!
Tutaj!
Jesus.
Tu już idę.
Zrozumcie mnie, że one się nie rzucają na
To na pewno nie może być pułapka, już idę.
Nie, to jest schron!
traitorów.
Lol, czemu jak, czemu jak robię cień, to to jest cień dziecka na ścianie, widzisz to?
Eee, nie wiem czemu. Na mnie też się rzuciły, ja mam osiemdziesiąt pięć H P.
Cień?
Jaki cień. Czemu do mnie strzelasz?
Bo ktoś Dezego.
Przecież to nie byłem ja, ja sobie tylko stałem niewinny.
O Jezu.
Halo.
Jest to dosyć przykre, bo ja nie mam snajperki, nikt nie widzę, gdzie oni są. I to jest alien.
<laughs>
Na pewno, alien zdradził. Był złym człowiekiem. Niestety,
O.
Jeszcze.
nie udało mi się.
Dobrze.
<laughs> Nie udało mi się.
A to była dziwna runda, bo się
Porobił.
Jeju!
skapnąłem, że było trzech zdrajców.